Gary! Uh, I was just looking for the sports channel, Gary.
Siema, siema. Dzisiaj kolejny taki nietypowy film. Już mówiłem, że kiedyś poruszę ten temat i w sumie dzisiaj mam chwilę. Eee, co mam i kogo mam na myśli? Chodzi mi tutaj oczywiście o mapmakurów. Musimy sobie z talerzówką trochę mniej realistycznie wyjechać. Dobra. Eee, mam tutaj na myśli mapmakurów, to nie są mapmakerzy, to są mapmakury, eee, którzy po prostu, no, uważają się za takich, wiecie, moderów, nie moderów, a jedyne co zrobili, to wygenerowali realny teren programem, bo teraz można to zrobić programem. Poradnik jest na kanale Zgrany Duet. No i co, generują sobie taki teren, nic na nim nie ma oczywiście, ale już trzeba dodać takie zdjęcie. Takie zdjęcia. No oni po prostu, wiecie, oni po prostu już się uważają w tym momencie, że za, no po prostu za takich, którzy tworzą mapy, tak, a wcale tak nie jest. Oni jedyne co zrobili, to <laughs> wygenerowali realny teren programem i, i tyle, nie? To tak samo jakby był program od, nie wiem, od robienia kurwa jakichś skryptów i, i zamiast pisać samemu, to zrobiliby jakieś skrypty programem i by się uważali za lepszych od y, takich, co piszą to ręcznie, nie? No i ogólnie co? Y, chodzi tutaj o to, że dobra, fajnie, że oni sobie tworzą te mapy. Dlaczego? Dlatego, że na przykład oni się teraz spotkają z rzeczywistością, czyli zobaczą, ile to zajmuje czasu, bo większość osób to mi się wydaje, że myśli, że takie robienie mapy zajmuje, nie wiem, dwa tygodnie, dwa miesiące, a później się spotykają z rzeczywistością i w sumie dobrze, no bo mówię, później to wychodzi tak, że, że oni sobie odpuszczają i faktycznie zaczynają szanować tych mapmakerów, bo, bo no widzą, ile to czasu trzeba poświęcić tak na robienie takiej mapy. No ale o co tutaj yy, chodzi, jeżeli chodzi o te gorsze sprawy? Yy, chodzi mi tutaj o to, że po prostu te osoby bardzo często yy, piszą po prostu nie tylko do mnie, tylko też zapewne do Barneya, do Venturio, no do osób, które robią mapy, tak, w których siedzą. Yy, no tutaj może się parę osób na mnie obrazić, no ale ja jestem szczery do bólu. Eee, o, widzę, że tutaj ciekawy będzie z tą talerzówką. No fajnie, fajnie widzę. Nie wiem, czy ona się około zahacza, czy co. <laughs> Dobra, czekajcie, zmienimy sobie szybko. Dobra, teraz już powinno być lepiej, myślę, że nawet zestaw fajniej siedzi. Eee, no i co? I mówimy dalej. Chodzi mi tu o to, że bardzo dużo osób e, pisze z tak banalnymi pytaniami, że no kurde, słuchajcie, jeżeli zaczynacie robić mapę, nauczcie się też podstawowych rzeczy, czyli oglądania poradników, to przede wszystkim, i czytania logu, bo to są takie podstawy. Oczywiście obeznać się z Giants Editorem, no to już nie muszę mówić, bo takie osoby zaczynają mapy, a później jest pisanie. No tak przykładowo załóżmy, już nie będę mówił do kogo tam, ale załóżmy, pisze taka osoba, ej, jak podnieść teren w Giants Editorze? Uwierzcie mi, że są takie osoby, no może akurat nie takie pytania, ale zadają bardzo banalne pytania.
No i co, ja ogólnie jak do mnie przychodzi taka osoba, <clears throat> zadaje takie pytania, no to automatycznie odsyłam do poradników, bo no ludzie są poradniki, no to nauczcie się ich oglądać, nie? Drugi taki typ człowieka, no to po prostu oby zrobiłem tak jak ty, ale mi nie działa. No, jeżeli zrobiłeś tak jak ja, no to powinno ci działać, no bo ja na przykład pokazywałem na poradniku i mi działało, nie? No to tak samo jest u Barneya i nie tylko, no po prostu takich osób, które robią poradniki, tak? Mm, ja już się z tym spotkałem nieraz, Barney na pewno też. Jest to strasznie już wkurwiające, nie denerwujące, tylko wkurwiające. I co? No i później <laughs> ja na przykład odsyłam takie osoby do mojego poradnika z powrotem, niech robią. On mi później oczywiście da zapewne negatywną ocenę, bo nie może dojść do tego, co, co, co robi źle. No ale wystarczyłoby, że przeczyta log na przykład i już mu się pokaże, że, że na przykład, nie wiem, node się nie zgadza czy coś, nie? Tak przykładowo odnosząc się do tego poradnika, do kogutów na przykład, bo tak samo może w mapie się nie zgadzać jakiś node. No ale no co, no to <laughs> ja źle wytłumaczyłem, ja źle zrobiłem, on wszystko zrobił dobrze, ale mu nie działa. No cóż. No i tak jak mówię, no te osoby po prostu myślą, że są wielkimi mapmakerami, a taka prawda, że dziewięćdziesiąt procent to nie ma w ogóle pojęcia o podstawowych rzeczach w Janus Editorze i w X M L-u i tak dalej. Eee, drugie pięć procent na przykład, kolejne pięć procent to na przykład będzie tak, że zaczną robić, ale nie skończą tego, bo <laughs> zobaczą, ile to czasu zajmuje.
Słucham?
Jaki jest największy sukces żyć- życiowy pana?
Mapmakura.
Sukces, tak?
Tak.
Największy sukces.
Zesrać w gacie.
No a tam ewentualnie pięć procent, nawet myślę mniej, bo są oczywiście osoby takie jak na przykład Kuba, gdzie gdzieś tam wrzuca po prostu zdjęcia z mapy i wychodzi mu to naprawdę fajnie, bo on potrafi siedzieć parę godzin w jednym miejscu i skupia się na szczegółach. Albo Maciek też, który, który sam powiedział, że mimo, że się nie zna na tym robieniu map, no to dosyć mu to wychodzi, wam powiem, nie? I nie można tutaj powiedzieć, że źle mu to wychodzi, no bo też się chłopak skupia i dosyć szybko mu to idzie, szczerze mówiąc. No i Maciek na przykład też do mnie pisze yy, z jakimiś tam rzeczami, ale kurczę, no ja mu po prostu pomogę, ale nie z tego względu, że, yy, że nie wiem, on jest mój, moim kolegą czy coś, tylko chodzi tu o to, że Maciek nie pisze z takimi rzeczami, jak podwyższyć teren, tylko na przykład napisze z takimi rzeczami, gdzie faktycznie ma gdzieś problem, nie ma do tego poradnika, czy na przykład jest poradnik, ale już naprawdę robi to któryś raz i mu tam nie wychodzi, bo jest jakiś dziwny błąd, gdzie, gdzie pierwszy raz się z takim czymś spotyka, okej, pomagam mu. Ale ja na przykład jak miałem błędy i teraz już na przykład wiem, znam większość błędów i potrafię odpowiedzieć, od czego one są, No to też się uczyłem tego, po prostu kopiowałem błąd, wkle-, wklepywałem w Google i czytałem, o co chodzi, nie? No a te osoby po prostu zamiast wklepać to w Google, albo wklepują na przykład w Google i nie, nie rozumieją, o co chodzi, bo to za, za, zazwyczaj jest na zagranicznych forach, czyli na przykład niemiec, niemieckich albo angielskich, ewentualnie francuskich, coś takiego. No i po prostu nie potrafią wkleić tekstu w tłumacza Google. Wiadomo, że tłumacz Google jest chujowym tłumaczem, ale no da się wywnioskować tak plus minus z tego błędu, o co tutaj chodzi, w sensie z tego, co te osoby piszą. No ale no po co wnioskować, kurde, zawróćmy czas na przykład Jankusowi, zawróćmy czas Barneyowi, zawróćmy czas Venturiowi, Riotowi, tam kurwa bym mógł wymieniać i wymieniać, nie? No jest to strasznie irytujące i podsumowując, po prostu chodzi mi o to, że nabijam się z tych osób, które uważają się za wielkich mapmakurów i naprawdę rozjebują mnie te zdjęcia, kurwa, wrzucone, gdzie jest tylko realny teren i już się uważają za takich, wiecie, nie wiadomo kogo, tak jakby byli lepsi na przykład ode mnie. Oczywiście ja się tutaj nie wywyższam i nie jestem od nikogo lepszy, bo sam patrząc na to na przykład, że teraz powstają takie realne mapy, gdzie ludzie zaczynają sobie modelować, tak jak na przykład mapa Leo Leo połowa, gdzie naprawdę mega to fajnie wygląda, no to ja jestem daleko za nimi, tak, ja nie modeluję, ja jadę na gotowych budynkach, albo chłopaki mi podsyłają, za co jestem oczywiście mega wdzięczny. No i tak sobie układam to jakoś, tak, no i robię fikcyjny teren, to też jest trochę różnica, a te osoby naprawdę teraz potrafią robić mega mapy, mega odwzorowane. No, ci co tam kurde wrzucają te zdjęcia, no to oni będą jechać, no tak jak mówię, dziewięćdziesiąt procent będzie jechać na przykład na gotowych budynkach, gdzieś tam ktoś sobie wymodeluje. Nie mówię, że to jest źle, tylko że kurwa później jest pisanie, ej, a czemu dodaję budynek i on jest biały? No ludzie, przecież to są podstawy, kurwa. Tego się trzeba nauczyć, zacznijcie oglądać poradniki. Ja wam nie życzę tego, ten film nie ma na celu zakończenia waszych wszystkich, wszystkich tych osób prac, tylko ma na celu to, żebyście się kurwa nauczyli oglądać poradniki, tak, i, i korzystać z internetu, a nie zawracanie mi dupy czy komu innemu. No to jest po prostu wkurwiające, mimo że ja nie chcę być niemiły, no to czasami muszę, a później taka osoba idzie, do, ostatnio na przykład taka sytuacja, gdzieś ktoś przyszedł na live'a, zaczął zadawać głupie pytania, yy, z, odpowiedziałem mu głupie, później go zwyzywałem, on poszedł do Bolka, jak Bolek udostępnił live'a i <laughs> powiedział, że ja na przykład, że on się zapytał, czy znam mafię Solec, a, a że ja odpowiedziałem, że to są debile, czy coś takiego, czy tam nie znam debili, nie? No i to, takie osoby później chcą mi zaszkodzić, ja się takim czymś nie przejmuję, bo wiem, że Bolek na pewno wie, że ma tam dużo takich dzieciaków na kanale i nie tylko zresztą Bolek. I no <laughs> kurwa, no i nie będzie po prostu im wierzył tak w to, co oni piszą tam z jakiejś bzdury.
I tak to wygląda. Także, tak jak mówię, podsumowując, nie chcę nikogo zniechęcać, ale zacznijcie się kurwa uczyć yy, korzystania z internetu, zacznijcie oglądać poradniki, zacznijcie trochę czytać, bo my tego też się nie nauczyliśmy tak, że to było przekazywane. Ja na przykład się nauczyłem na poradnikach Aliena, który wrzucał podstawowe poradniki, jak się poruszać po Giants Editorze, jak coś robić i tak dalej, a już te bardziej takie zaawansowane albo próbowałem uczyć się sam, albo gdzieś też z poradników, których na przykład już niekoniecznie był nagrany filmik, tylko trzeba było czytać na Google co i jak. Także mówię, nie zniechęcam, ale zacznijcie się uczyć korzystania z internetu, bo to, co teraz do mnie piszecie, nie tylko do mnie, to jest masakra. Jak zrobić pola? Zrobiłem tak jak ty, ale nie działa. No to już jest tak wkurwiające, że nie da się tego opisać. I tak jak mówię, mimo że chciałbyś być miły, to kurwa no nie możesz, bo chuj cię strzela, jak widzisz takie wiadomości, nie? Także to tyle w tym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.